No to wzrosła ta stabilność, nie? I teraz pytanie, czy już ta opcja dyplomatyczna się odblokowała. Zobaczmy. Wypowiedz wojny. Okej. No to weźmy prowincję. Nie wiem, czy będziemy wzywać sojuszników, może nawet nie. A oni tymczasem mnie zaskoczyli i nabrali sobie straszną ilości sojuszników. Amfisa. Zobaczmy, gdzie to wszystko jest. I dobrze, że ja ściągnąłem posiłki. O. Ściągnąłem posiłki. Teraz jak mi jakieś takie Delphi, jakieś pojedyncze kraiki, Beocja, Teby. Na szczęście nie ma na tej liście Macedonii. E, co teraz? To są małe kraiki. Ja mam wołać sojuszników w tym celu? Może nie. Nie, może nie jest to mądre, ale mamy tu dwie armie. Zobaczymy. Który to jeszcze tu jest? To wszystko tutaj, ten, ten plankton, tak? Żeby mnie ten plankton czasem nie zaskoczył. Yy, tak. Mam tu podpowiedź, że mogę ich wezwać. Yy, teraz tak. Yy, można by z kimś tu tą wojnę spróbować zakończyć. Nie wiem, czy ten numer się uda, ale najpierw zdobądźmy coś. Yy, czyli tak, wy kończycie musztrę. Wy też kończycie musztrę. I teraz tak. Pyrchos rusza tutaj. Ty, kolego, ruszasz tutaj. I zaczynamy. Wygląda to, że oni akurat by dobrze kontrolowali zamiary tutaj. E, nie, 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 chwileczkę, chwileczkę. Nie, nie, nie. Wy tutaj, a wy tutaj, tak? Dobrze. Nie można? Dobra. No teraz gdzieś was złapiemy. I teraz Pyrchos walczy, tak? Rozbił ich. Poszło nam dobrze, tak?
Oni uciekają, zostali złapani w trakcie. To są żołnierze buntu Arkaniani i nikt z Etolii nam tu raczej już nie wiedzie, więc Pyrchos wjeździe, wjeżdża tutaj, a on zajął to bez walki, więc idzie dalej. Uciekają jeszcze dalej. Uciekajcie, uciekajcie. No to tą armię przesuwam jeszcze na... Tu będzie jakieś oblężenie? Stolica Etolii. Okej, dobrze. To nie trwało długo. I złapaliśmy... Właśnie, bo ja nigdy nie mam tych więźniów, ale może dlatego, że należy tutaj kliknąć. O, aha, tu są opcje, których wcześniej nie wiedziałem. Sprzedaj w niewolę. Tyrania, ale kasa. Możemy go uwolnić, tak? Wychłostać. Stracić. Popularność dla Prychosa. A u nas wzrośnie tyrania. Nie wiem, czy chcę tą tyranię podkręcać. Można by go sprzedać w niewolę, nie? Tylko zero przecinek pięć tyranii z tego będzie. A potrzebujemy kasę. Trochę świństwa, nie? Ale to powiedzmy. To była ta rozbita armia, która wpadła na... Stop, stop, stop. Handel. Galijska lokalna potęga, ceramika. Ja się zgadzam. Pieniądz jest pieniądz. Ktoś tu idzie, Delfy. Delfy, wy naprawdę tego chcecie? Ale tych to ja bym wygonił. Nie można nic zrobić. Zobaczymy. Zobaczymy, o co chodzi. Przesunę tutaj, o tak, bo tu na Delfy trzeba się przygotować, a oni idą dalej.
Tu pozawracali, złączyli się w jedno. I będzie pewna bitwa z Delfami, tak? Jest bardzo prawdopodobne, że nasza strona wygra. To jeszcze dobrze wiedzieć takie rzeczy. I teraz, czy tu ich jakoś podkręcić? Na przykład zmasowany atak. A. Zostawmy to tak jest. I czekamy na nich. dwunastu łuczników mają właśnie, porąbało ich. A, to się nie dziwię, że mamy obiecane zwycięstwo. Ale ktoś tu wcześniej wpadł. Zobaczmy w ogóle tą bitwę. I zanim oni skończą walczyć, to ja chyba tutaj spróbuję Pyrchosa y, przysłać tego. Pyrchos będzie potrzebował wsparcia po tej bitwie. Tu już pouciekali. Trochę się martwię. Można wycofać się taktycznie, albo wiem, dokonać zamiany. Tylko czy to się uda, zanim on dotrze? Przybędzie dwudziestego ósmego maja. Bo ja bym chciał jego dać tu, a jego tutaj. I żeby nie przerywać oblężenia. dwudziestego ósmego maja to będzie kolejna walka chyba. pięć tysięcy mu zostało. Amfisa, Altea, Delfy i Teby przegrały bitwę. No to się złączyli się. Naprawdę solidne zwycięstwo Pyrchosa. I teraz następna banda go dopadła i trzeba będzie chyba to oblężenie przerwać, bo tu jest potrzebne wsparcie. Olimpiada akurat teraz. Żona Bazyleusa na olimpiadę. A może akurat i dobrze pójdzie. A tu badacz. Jeśli mi żonę, czemu nie? Martwię się o bitwę. Ale powinien wy... Dobra. Beocja. Yy...
Nie ma więcej kandydatów. Pouciekali, to może wy zostańcie tu. Możecie zostać? Możecie tylko zawrócić. Kassandros będzie musiał to z tym sobie dać radę, bo raczej bandę Perchosa ja bym tutaj chyba połączyć pełne kohorty? Nie wiem, jeszcze nie zastanawiałem się, czy to jest warte tego. Tu ci znowu coś wymyślili. Mi się wydaje, że trzeba będzie zrobić szturm. Dwóch tysięcy mają tutaj. Ech, nie chcę za bardzo tego robić. To weźmy go tutaj jednak y, dla stabilizacji. Wyślijmy. <clears throat> Bo oni poszli rozrabiać w Dodonie. Niewolników jeszcze wzięli, banda. Yy, banda wredna. Same konie musiałbym puścić za nimi, żeby zdążyli. Czy robić taki podział? Większość życia w poczynieniu armii. No proszę, ja mam się na to tym martwić. Nie, weźmy to. No on sam nie wie, co robi tutaj z tą armią. Jak to odzyskamy, to trzeba tu o, wejść z powrotem i to zająć. Dobrobyt, ciekawe. A może nie. Stabilność. Chcemy stabilność, dobra. I teraz to oblężenie. Czy już robić, czy nie?
O, postęp. No, to są bonusiki nasze nowe. Bardzo ciekawe. No tak, ale jak oni atakują lekką piechotą na ciężkich, to się sami się proszą. piętnaście tysięcy. No, to była grubsza bitwa. Będzie trzeba coś tu decydować. A co jest grane? Nie prowadzimy tego oblężenia, czy jak? Na poziomie fortecy. No to, a jak, jak my to mamy zrobione? To ewentualnie y, Pyrchos mu da żo- żołnierzy. A można w ogóle to połączyć w jedną dużą armię. To może być y, lepszym rozwiązaniem. Albo tylko zreorganizować. Mhm. Dobra. Stratos dwa. No, bądź tu mądry. To będzie... To będzie Kassandros, nie? To damy mu ciężkich, tak? I teraz już oblężenie może się toczyć. Pytanie, czy Pyrchos może robić uzupełnienia? W tym miejscu nie. Na terytorium trzeba. Musimy wytrzymać z tym oblężeniem. Potem zrobimy dyplomację i będzie po, po sprawie. O, tylko teraz trzeba pogonić tych ziomeczków.
Czego znowu jest za mało? Dobra. Reorganizacja. Ja tu mam teraz tylko konnicę. Czy konnica się do tego liczy? Teraz oni idą tutaj odbić to. Dobrze. Beocja ma tutaj trochę dużo, ale z Beocją spróbujmy zagadać. Amfisa, Beocja. Okej. Dobra, czyli to się nie da na razie. Ale oni nie idą. O! Nie przesadzę z grabieżami. Kasiorka. Nawet na to można by im zezwolić. To jakieś wojsko, tak? Staje się lojalne. Dobra. Teraz tak, musimy czym prędzej przejść tutaj i zrobić dyplomację. To może nawet Prychost się ruszy stąd. Ach, tu mi, tu mi skosili. Tamtego straciłem z oczu i narozrabiał, ale to za chwilę przywrócimy do porządku.
Te trzy, tak? Zaznaczyło się. Nas interesuje to Kalidon. No, mamy wojować, tak? Dalej. Szczerze mówiąc, to powinien teraz y, dowodzić y, nie Leukonid, tylko Pyrchos. Czy da się tu przedostać? Zobaczymy, jak nasze wyniki y, te wojny. Minus dziewięć, mamy dziesięć, mamy mieć, no. To on niech przemaszeruje, tylko którędy? Mógłby odzyskiwać ten teren. Jest dużo pieniędzy, powinienem szkolić jednostki, prawda? Może konnicę, żeby odzyskiwać to, co zostało zajęte. To nie byłby zły pomysł. Lekka kawaleria. Nie mam zasobów ludzkich. No świetnie. Czyli muszę sobie poradzić tym, co jest. Nawet nie mogę uzupełnienia robić, no. To już nie fart po prostu. Fort. No i teraz muszę wrócić tutaj.
Delfy nadchodzą. Mój kolego, wydziel teraz. Utwórz nową jednostkę. Trochę koników wyślemy tu. Tak. Musimy kontrolować nasze własne terytorium. A ty musisz wracać. Techniki religijne się rozwijają. Świetnie. Kogo mają te delfy? Cieniasów. Możemy im rzucić wyzwanie, tylko muszę pociągnąć główną armię. W tym momencie to chyba zgarnę wszystko, co się da. Kassandrosowi zostawię tylko tych. Mamy bitwę. Gładko wygraną. Tu też może być trudniej, ale oni tam mieli cieniasów, prawda? Czyli na razie wszyscy rozbici. Tu jest jeszcze ekipa z Etolii. Nieliczna na szczęście. To wszystko jest nasze. Jaki jest wynik y, wojny? Minus pięć. <clears throat> A powinno być dziesięć, żeby zażądać czegoś. <clears throat> Ślimy konie tam. Pytanie, czy to wystarczy na te, na te oblężenia.
Wydarzenie. Zobaczmy. Hypatia Megaklit. Popularność. Ona prominiencję zyskuje. Hypatia zyskuje finezję. Nie, weźmy się za to. Wyczyściliśmy cały oddział Toli, to jest dobrze.
Delfy mają niedużo. Coraz mniej nas jest w tej ekipie, ale za to konnicę zaraz będę mógł zawrócić. Kto to ma być? Oni, tak? Czy niestety musimy się wycofać?